Siemaneczko, jak tam zdróweczko, z tej strony Kasekikan, a dzisiaj wraz z JanoMariano gramy na JVG SMP.
Ogólnie Google mnie podsłuchał, bo jak kupowałem mikrofon, no to trochę o nim gadałem, nie?
No.
I nagle patrzę, wchodzę sobie na stronkę oglądaj anime,
No.
patrzę, a tam trzy banery reklamowe z mikrofonami.
No, ale to nie musiałeś nic mówić, po prostu jak chciałeś sobie kupić mikrofon, to już wtedy to wyłapali. Nie tyle, że cię podsłuchują. Ale kurde, ja się obraziłem na oglądaj anime, bo tam usunęli jedyne anime, które oglądałem u nich.
Jakie?
Demon Slayera. A teraz akurat, jak akurat teraz wychodzi, to akurat usunęli.
Ali?
I to bez... I obraziłem się na nich a wbijam też zamknęli jedyne co jest, to na tym nieszczęsnym Shindenie muszę oglądać.
A co jest nie tak z Shindenem?
Nie wiem. Tak mi się, tak, nie wiem, tak nie kojarzy mi się za dobrze.
A.
To ja, znaczy ja tak szczerze aż takiego znawcą z anime nie jestem, bo ja właśnie mówię ci, jedyne anime, jakie w życiu oglądałem, to po kolei Pokemony, Bakugany, jak byłem dzieckiem i jeszcze teraz ten, no i Naruto tam oglądałem i Demon Slayera.
Demona.
No tak to nic więcej. Więc ja aż się tak nie znam.
Ja żadnych z tych, ja lecę po prostu ten. Ja nie lubię długich, o.
Demon Slayer nie jest długi, więc to jest taki plus, ale akurat on się aż za krótki jest. Coś takiego pomiędzy Naruto a Demon Slayerem długościowo mogło być dobre. Ale no bo to 8 odcinków rocznie wychodzi, więc no. Znaczy teraz 8 odcinków w sezonie jest chyba. I za rok może kolejne będą.
A.
Albo jeszcze dłużej, bo nie wiem, ile następny ark będzie mieć. Czy tam co to tam jak sezon czy coś.
Ogólnie anime jest spoko, ale zabiera sporo czasu.
No.
A raz sobie usiadłem, miałem coś nagrać, tak. O, ale odpaliłem jednak anime.
Zacznijmy od tego, że muszę z Deep Slate'a wykopać. No. Ja teraz tak tylko właśnie jak wychodzą teraz nowe odcinki, tak co tydzień jeden to sobie oglądam i tyle. No jeden dzień umiałem, nie wiem, kilka godzin przesiedzieć, obejrzeć, nie wiem, kilkanaście odcinków Naruto i kurde. I w końcu udało mi się pierwszą serię obejrzeć, ale jak Shippuden miał, drugi sezon miał ten już ponad dwa razy tyle odcinków, to zrezygnowałem z tego. Też bardzo fajne anime, ale za długie zdecydowanie.
Ogólnie najlepiej takie tasiemce oglądać w trakcie ich wychodzenia.
Już tak sobie ustaliłem, że ja sobie tylko tego Demon Slayera będę oglądać, bo i tak reszta za dużo czasu mi zajmuje i tak ostatnio dość dużo siedzę już na YouTubie, fajnie mi się to robi, więc już tak trochę sobie zmniejszyłem to. W 2022, że w połowie roku sobie taką zajawkę właśnie na to Naruto złapał, obejrzałem ten pierwszy sezon, domęczyłem go w 23, potem równolegle już Demon Slayera zacząłem oglądać i tak już mi się odechciało tego Naruto oglądać, tak kilkanaście odcinków drugiego sezonu obejrzałem, tak pomyślałem, że już tak za dużo tego. I się teraz od stycznia zająłem kanałem na YouTube.
No ja jakoś też chciałbym ten kanał prowadzić jakoś w miarę dobrze przez te wakacje. Tak przynajmniej, że...
No to tak tematycznie właśnie sobie zrobiłem taką tą mapkę, taką Wyspa Mrozu, także tak tematycznie jak teraz wakacje akurat się zaczynają.
<laughs> No.
Więc tak ciekawie. Teraz sobie pójdę na godzinkę do kopalni, nakopię sobie od cholery Deep Slate'a.
Ej, a ogólnie ty nagrywałeś chyba ten, nie obejrzałem tego, iluzję jakąś tam, że tam,
No. Iluzja Szefrena.
no.
Naprawdę to jest tak dowalona mapa od Kasara i Rajdiego. Jednych z najlepszych polskich mapmakerów. Polecam.
Ogólnie jeszcze ten, tą samą mapę, taka zbieżność, nie?
No.
Bo mniej więcej w podobnym momencie, co, nie wiem, nie kojarzysz, nie? Nali nagrywała, nie?
To nie, to ja nie znam.
Taka też mała youtuberka, jestem na Discordzie tam.
Czekaj, jak się nazywa?
Nali przez Y.
To nie, to akurat nie kojarzę.
A. A nie, bo ja akurat przeglądam sobie główną na YouTubie i mam ją w tym planowanych.
Za dużo youtuberów przeszło mi przez główną, żeby kojarzyć jakichś tych mniejszych. Jak nie mam tam w subskrypcjach jakichś mniejszych youtuberów, to za Chiny Ludowe nie będę ich pamiętać. Takiego jednego gościa, który mniej więcej podobny content do nas nagrywa z mapek i survivala, to jest taki gość, nazywa się Mati, ma 300 subów i nawet fajny content robi, taki, no taki też mapki jakieś, survivale, na modach ostatnio serię zaczął. Też fajny content, taki jak ja tu próbuję, ty i ty też, to nie.
No, ogólnie
No więc A tutaj, czekaj, bo ja żebym na złe popatrzył, to jest na tym, na premierze patrzyłem, a to ma być, czekaj, na filmie. No tam, łoch, tutaj nawet jest taki, nawet jest tak, po kilka procent jest, a na samym końcu nawet jest 17. Masz, patrzyli na końcu, jak się kończy mapa, co nie? Tacy właśnie widzowie.
I widzicie, moi widzowie? Bierzcie przykład z widzów Jano Mariano i niech chociaż więcej niż te 4% będzie.
Czy ja mam przez cały film mam tak, waha się pomiędzy tak, tak 5, 3 gdzieś się waha przez cały odcinek, a na samym końcu 17 jest. A na samym początku wiadomo praktycznie 100%. No po drodze jeszcze jakieś skoki wyżej są.
O, diamenty. A to
Ale tak to raczej
może przez te shortsy nawet.
no ale no to też może, bo pewnie szukali tego momentu z tego shortsa se, nie wiem jak to wygląda tam, jak to ludzie oglądają. Ja nie wiem. Ja taki content akurat chętnie bym obejrzał. Znaczy w dzisiejszych czasach taki jest problem, że jak ktoś chce sobie obejrzeć taki content, to po prostu pójdzie se na kanał Roxa i se obejrzy, żeby sobie przypomnieć tamte stare czasy i dobre. A nie szuka jakichś nowych youtuberów, którzy takie coś nagrywają, bo takiego contentu jest mnóstwo na YouTubie, tylko po prostu teraz już tego nikt nie nagrywa.
No to.
Więc nie wiem.
Ogólnie teraz takiego contentu, nie?
No.
Nikt ci nie będzie oglądał przez ten ADHD i tak dalej, bo TikTok i tak dalej, krótki format i są badania nawet, że ten, jak to się nazywa?
No. No bo TikTok wypaczył trochę mózgi ludziom i teraz oni nie umieją utrzymać uwagi nad jednym filmem dłużej niż parę minut, bo potem albo przeskakują co kawałek, albo po prostu to wyłączają, bo im się to nudzi, bo mają łatwiejszy dostęp do jakichś krótkich filmów typu TikTok i nie chce im się oglądać dłuższych filmów.
Ogólnie moi
Dlatego teraz trudno się na tym wybić, no.
widzowie, możecie napisać w komentarzu, jeśli ktoś ten moment ogląda, po ilu sekundach pomijacie shortsa. Bo to też, jeśli ktoś w połowie, nie wiem, pomija 15-sekundowego shortsa, to jest tragedia według badań, jakie czytałem.
Dobra, tak w ogóle jak coś to tam widzowie Kacekiego, jak coś, jak takie jakieś szumy słyszycie u mnie, to jak coś to trochę ciepło jest, ja mam tam wiatrak włączony takie tam, więc
Ja bo uwierzę, na mikrofali pewnie grasz.
wiecie. No na mikrofalówce gram, tak, jeszcze wiatrak idzie z tyłu, no. No.
Jeżeli się nie przygotowywał do nagrywania, na spontanie lecimy tutaj z odcinkiem, więc ja tutaj zapomniałem nawet wyłączyć to.
Ogólnie większość odcinków robię na spontanie. Ja nawet tego scenariusza nie piszę.
Ja też nie piszę scenariusza, ja po prostu też lecę, tylko po prostu tak mi się zawsze coś nawinie na język, a jak mi się nie nawinie, to po prostu jak tak jest jakaś chwila ciszy, to po prostu taka dłuższa chwila ciszy, to po prostu to wytnę, żeby...
No to.
No.
Ale bym się śmiał jak ten, <laughs> jak teraz by mi nic się nie nagrało, albo dźwięk byłby do dupy. Bo przez ostatnie ten parę minut, zanim nagrałem, to ustawiałem mikrofon sobie.
No a czym w ogóle nagrywasz? OBS-em?
No, OBS.
A przestawiłeś sobie w OBS-ie mikrofon, jak żeś go tam ustawiał?
Ej, poczekaj, sprawdzę. Coś.
Cholera, bo ja już się na to, ja się na tym, no ja się na tym już raz złapałem.
Mam.
Na wyspie, nagrywałem dwa odcinki Wyspy Mrozu i to wszystko do kosza poszło, bo ja sobie odłączyłem na chwilę, bo ja musiałem odłączyć na chwilę mikrofon. I jak podłączyłem go, to nie ustawiłem tam w OBS-ie go. Do kosza to poszło wszystko. No.
Ogólnie tam jest takie coś jeszcze jak bramka szumów, nie? W filtrach.
No.
Ja z tym sobie ostatnio kombinowałem i przez tą bramkę szumów raz też jakiś odcinek poszedł mi do kosza. Wygląda. Szkielet musi zabić creepera, nie? O.
A płytę chcesz?
Co?
Płytę chcesz?
No.
To musi po prostu ostatni hit musi chociaż. No zabić musi go po prostu. Resztę możesz go tam uderzyć parę razy creepera, że miał mało życia, żeby na jedną strzałę był.
Aj, nie udało się. Dobra. Buduję sobie ten budynek. Fajny. Mam olśnienie.
A co ci wpadło do głowy? Jaki budynek?
Połączenie takiego budynku trochę z Netheru i z Overworlda. Tylko Dirta potrzebuję, żeby wyrównać teren.
Ło. Nie, tak myślałem, czy mam dirta, ale nie mam dirta. Wszystko, żem wywalił na wyrównanie terenu przy murze. To nie mam zbytnio. Kurde, już miejsca wokół nie mam.
Samo.
Całe jak mam zawalone tym deep slate'em.
Chwila, statistic. Kurde, ja mam 28,5 tysiąca deep slate'a wykopanego. To jest do całej tej bazy, z czego jeszcze drugie mam tyle stone'a wykopanego, jak jakieś niepotrzebne tereny skopywałem i jeszcze netherrack, jak debrisów szukałem.
A.
To trzy, tak po niecałe 30 tysięcy, trzy razy po niecałe 30 tysięcy bloków z każdego wykopane. Więc trochę, żem tutaj kopał.
Ło.
Potem jeszcze dirt 16 tysięcy i jeszcze grass tyle samo, mniej więcej.
A bo ty masz jedwabny dotyk, nie?
A no. Ale to i tak nawet jakbym nie miał tego, to i tak by mi pisało, że wykopałem, bo to po prostu sam blok wykopać, a nie go podnieść.
A.
Bo to jest całkowicie jeszcze inna kategoria.
A. A. A poczekaj, a gdzie są te statystyki?
Statystyka.
By the way.
Escapes i escape i tu masz kategorię statistic i to tam items jest.
A. Ogólnie węgla 203 wykopałem.
Oj, jakbyś wiedział, ile ja mam wykopanego, to byś się za głowę chycił. Prawie 7000 rud węgla. Nie pytaj nawet jak. I po co.
Nie, bo tak sprawdzam, bo nieraz mi słuchawki lubią odwalić manianę. I kiedy gram, nagrywam samemu, to jest spoko, nie? Ale jak ten kimś, to tak lipa trochę.
No. No. Ja tam nie mam problemu z dźwiękiem tych Habsburgów, nagrywałem tam i akurat mi to wszystko tam dobrze działa.
O, spoko.
Jak coś, to ja chyba będę...
Kończył?
Kurde. Nie kończę, będę leciał tę kolację zrobić.
Czy co? A.
Kurde, creeper.
A no spoko.
Więc chyba już do końca odcinka mnie nie będzie. Nie wiem ile będzie, chociaż nie wiem ile będziesz chciał jeszcze odcinek nagrywać.
Też nie wiem. Ja raczej planuję takie coś zrobić, że po prostu wytnę najlepsze te dialogi i momenty, jak sobie buduję.
Tak mi przypomina, jak ostatnio sobie oglądałem tą, tak, bo mnie tam ta część dzieciństwa trochę ominęła, kwadratową masakrę u Roxa, to tam też on, tam mniej więcej taki sam mniej więcej content był, że on co tak o niczym dosłownie, o niczym gadał z kimś albo sam i dosłownie te filmy były o niczym, ale jednak o czymś.
Poczekaj, Kaluch kiedyś był na kwadratowej, nie?
A ja tam nie wiem, jak tam Kalucha to znam tylko z nazwy, ewentualnie, że zrobił grę Breakout, którą trochę sobie pograłem.
Ja tam go kojarzę, bo ja go naprawdę sporo ten oglądałem. I dalej oglądam.
No to nie, to ja go tam nigdy akurat Kalucha nie oglądałem.
O.
Akurat to jego to... Nie, to ja tam... Ja żem się na innych tych wychował youtuberach. Na youtuberach, no na tej poprzedniej erze Minecraftowego YouTube'a i jeszcze poprzedniej, czyli przed tymi dowalonym montażem, co teraz jest i jeszcze no, czyli tam za Tobiasza i jeszcze wcześniej tam za Doknes, za Dealera, za Ferajny tej i Roxem we wszystkich tych za mapek u Roxa, no i takich, no to mniej więcej wtedy takie, wtedy mam najlepsze te, ale jeszcze jest też jeszcze starszy ten, to też bardzo fajny content był.
No.
Nie taki teraz wymyślny jak teraz robią, tylko taki fajny na luzie nagrany. Nie jakieś 3 miesiące trzeba czekać na kolejny odcinek, ale no, ale wiesz. Dobra, to no.
Ogólnie mi... No.
Nie no, bo ja chciałem iść, ale dobra, to jeszcze powiedz.
No to do widzów chciałem powiedzieć, że widzowie mogą napisać, na kim się wychowali.
No.
A no to...
Jak nie wiem, jak przyjdę, to mogę coś jeszcze o tym powiedzieć, jak to jeszcze będę pamiętać w ogóle, że o tym mówiliśmy, to no to coś wtedy się ogarnie. Ja teraz idę, może jeszcze będę na odcinku, zobaczy się.
O siema.
Jak coś to się ma, widzowie.
O siema.
No.
Widzowie teraz niech napiszą smacznego. Ogólnie tak, budujemy sobie to, jak słyszeliście, naszego tego dialogu. Nie, to nie pasuje do siebie. Kompletnie. O, to będzie bardziej do siebie pasować. Taką wieżę zbudujemy.
Ogólnie widzowie możecie napisać, jak wam się podoba mój content i co byście zmienili w tym contencie. Bo ja uważam, że to, co robię teraz, to mi się podoba, nie? Ale może wam się nie podobać, więc wprowadzimy lekkie, ale nie mocne poprawki. Każdy myślę, że będzie zadowolony. Ogólnie jeśli któryś z was widzów ma pomysł na następną serię, jakby nagrać albo urozmaicić, to też wszystko przyjmuję. Naprawdę. Ja, że tak powiem, no szukam trochę na siłę czasami co nagrywać. I zwykle nagrywam, jak mam ten olśnienie jakieś, olśnienie twórcze. Jak coś mnie natchnie, ale jak wy chcecie coś zobaczyć u mnie, no to ja spoko, jestem otwarty. Dobra. Zbudujemy ten i kończymy odcinek. <coughs> No i mamy drabinki. Teraz robimy te pół schodki, że tak powiem. Pół płytki, pół bloki. Jak zwał, tak zwał. Jak wy w ogóle ten... Bo to chyba jest półpłytka, ale jak wy to ogólnie nazywacie? Chciałbym się tam dowiedzieć, powiem. Tak, nie miałem miecza pod ręką. Gorącko, nie wiedziałem, co się dzieje. Wiem, że szkielet sam da radę z tamtymi zombiakami, ale jednak się przeliczyłem. Ile tych tu zombiaków jest? Nie, robimy sobie lepszy mieczyk. Bo tym czymś nie da rady walczyć. O. Najlepiej bym zbudował siekierkę, ale wolę... Ogólnie siekierką walczę zwykle na PvP. Jeśli przeciwnik ma tarczę, a tym.
Mieczem walczę zwykle no na PvI. U mnie to jest głośne, nie wiem, jak u was to będzie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, że tak powiem, słychać. Ogólnie jeśli macie też jakiś modpack, bo chciałbym też modpacka ograć, to możecie też polecić jakiś, to ogram. Ewentualnie zrobić serię najlepsze mody według mnie. Albo najlepsze mody według moich widzów. To z chęcią to nagram. O, i spoko. Taka wieżyczka. I F5. Nie, nie F5. Dobra. Mam. No i tak pokonam szkieleta i się pożegnamy. Raczej. No i tak. Siema, piona, pa.
Siema.
Siema.